Witam. Teraz taki krótki, ale wartościowy temat. Fałszywe ja. Co to jest fałszywe ja? Fałszywe ja równa się kłopoty w życiu. Fałszywe ja tworzy się wtedy, kiedy zakładamy maskę. Jest to oczywiście, cofnijmy się zawsze do lat naszego dzieciństwa. I teraz, jeżeli na przykład dziecko jest krytykowane, dziecko, dziecko jest mówione, że jego emocje są nieakceptowane, to on właśnie wchodzi w fałszywe ja. Fałszywe ja jest to fałszywa osobowość. Czyli im, im bardziej jesteśmy fałszywym ja, tym bardziej nie jesteśmy sobą. Właśnie próbujemy na przykład zasłużyć na miłość rodziców. I później z tym bagażem emocjonalnym, w tym fałszywym ja wchodzimy w dorosłość. Kiedy wchodzimy w dorosłość, to tak naprawdę nie jesteśmy sa- sami sobą, jesteśmy odłączeni od naszych emocji i w tym momencie nie dość, że natrafiamy na toksyczne osoby, bo możemy tylko przyciągnąć takie osoby, jak, jak my sami jesteśmy i niestety nasze życie popadamy po prostu w kłopoty. Popadamy w kłopoty finansowe, popadamy w kłopoty właśnie w relacjach, a kluczem jest po prostu powrót do swojego, do swojego ja. Powrót do siebie. Jak wygląda powrót do siebie? Odczuwanie emocji, bo często fałszywe ja, również kiedy jesteśmy fałszywym ja, mamy zamrożone emocje. Jesteśmy od tych emocji e, jakby odcięci, bo kiedy właśnie byliśmy dziećmi, chcieliśmy płakać, to nam mówiono, że dzieci nie płaczą. Po prostu nas ulepiono tak, żeby dla pewnych ludzi było lepiej, żebyśmy nie płakali, żebyśmy się nie złościli i to nie było akceptowane. Teraz potrzebujemy powrócić do siebie, bo po prostu jesteśmy od siebie odłączeni. Kiedy wracamy do siebie, właśnie odczuwamy te emocje, kiedy pracujemy nad właśnie emocjami, nad tym wszystkim, to wracamy do siebie. Oczywiście jest to nauka również akceptacji siebie, to jest to nauka kochania siebie, poznawania siebie, bo tak naprawdę kiedy jesteś fałszywym ja, żyjesz fałszywym ja i ludzie żyją tak całe życie, to tak naprawdę ty nie jesteś sobą. Ty jesteś fasadą, ty jesteś maską i praktycznie nie znasz siebie. Dlatego w procesie powrotu do swojego ja zaczynamy poznawać siebie. Zaczynamy poznawać swoje silne i te słabsze strony. Zaczynamy poznawać siebie, co lubimy, czego nie lubimy. To jest również budowanie granic, na co się nie zgadzamy. To wszystko wymaga od nas pracy, ale kiedy wykonamy tą pracę i wrócimy do siebie, to nasze życie zaczyna się zmieniać.